Nic mi nie chciał.
<laughs> Ten już mnie pula, kurwa. Dobra, idę, idę, kurwa. Ale cycki.
Pamiętam, jak się Kamil sam zjebał.
Ja też pamiętam. Za każdym razem. <laughs>
<laughs>
Ja mam jakieś...
Kurwa, co się dzieje? Wciągnij, wciągnij mnie!
Spokojnie. Ja mam jakieś przebłyski, że Kamil gdzieś tam jeszcze...
Masz jeszcze jakie?
<laughs> Że Kamil gdzieś tam z nami jeszcze potem kiedyś grał, gdzieś tam w wyższych poziomach, ale nie wiem, czy to nie jest...
<laughs>
Kurwa no, czemu nie mogłem skoczyć tam? Bo to nie jest, wiesz, kurwa, efekt Mandeli,
Kurwa.
taki efekt potwierdzenia. Tu, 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 tu. Ty się łapiesz? Dobra, to trzymaj.
Trzymam spację, trzymam, trzymam, trzymam. Seba, ile mi dasz, żeby puścić się? Ile przelewem dostanę?
Kurwa, kurwa uśmiech ci dam.
<laughs>
Ale taki szczery uśmiech.
Chuj w takie coś.
Pana to. Widziałeś to? Jaki unik?
Widziałem to, widziałem to. Pokażę sobie 3 razy.
Na spokojnie.
Kurwa. <laughs>
Ty się nic nie bój, Ali.
Nic się nie bój, powiedzieć też tak idealnie się spierdolić po prostu.
Jak spadniemy, to robię to samo, tylko tyłem.
Zaraz zlecicie po prostu sami normalnie z siebie. Oj, oj, oj.
A, spokojnie.
To teraz to kieruję.
Powiedział jeszcze raz tylko tyłem.
Ty, tym, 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 tym.
Kiedy? 2 minuty temu miałeś czas, żeby mi kurwa wysłać na Instagramie rolkę.
<laughs> Spierdalaj.
<laughs> Kiedy kurwa?
Wiesz, mało dopaminki jest tutaj potrzebne, co nie też robione.
Ty, ale <laughs> szczerze, tyłem poszło lepiej niż się spodziewałem.
<laughs> Kurwa. <laughs> Mógłbym się kłócić, ale jest git.
Ale ja sobie tutaj ufam po prostu. Pełne zaufanie do siebie. Musisz wiedzieć, że w tempo to robisz. O.
Ej, co się stało, kurwa?
Zepchło cię. Spokojnie.
No co, kurwa?
Ja mam zaufanie do siebie. Tu jest kurwa najgorzej chyba.
Czekaj, tutaj... Po prostu powoli bez skrzydła najlepiej, nie? Chyba. Powolutku to robić. Teraz tutaj.
Nie wiem, bo te platformy się szybciej poruszają niż jak nie było skrzydeł. Jak nie było... O kurwa!
Okej. Poczekaj, czekaj, czekaj, czekaj.
Okej.
Tam, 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 okej, już za późno, za późno, powolutku, powolutku.
Za późno.
Mamy czas. Idziemy tutaj od razu?
Jak złapiesz?
Ja.